Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj Wam pokażę, jak mniej więcej wymienić żarówki ksenonowe, bo szukałem wersji polskiej, ale nie mogłem znaleźć. Wszystko było po angielsku lub chyba jeden filmik był po niemiecku, więc pokażę Wam, jak mnie wymienić bez rozbierania, powiedzmy, tych plastików, nie? No to jedziemy. Słuchajcie, jestem właśnie po wymianie. Widać różnicę, bo ja trochę właśnie zwiększyłem moc tych kelwinów. Zamówiłem troszeczkę większe, 10 tysięcy, a tu prawdopodobnie chyba 6 tysięcy z groszami fabrycznie były założone. Te są bardziej taką mają poświatę, bardziej pod niebieski kolor podchodzące. I wymiana jest tak prosta, nie trzeba, słuchajcie, wyciągać tego plastiku, czy tutaj wszystko ściągać, żeby dostać się do lampy. Jest bardzo fajny, prosty sposób. Właśnie Wam to pokazuję. Ja sobie to tak zrobiłem, że uniosłem go na lewarku, bo niestety 20 cali koło, jest mało miejsca. Ja sobie podniosłem właśnie stronę do góry i tutaj macie taką klapeczkę do przysunięcia na lampę, na takie dwie śrubki. Akurat są tutaj dwie śrubki do kręcenia. Wyciągacie klapeczkę, odchylacie sobie na takie śrubeczki. Ściągacie jeszcze ten dekiel, odkręcacie. On jest tutaj umieszczony na lampie i tu spróbuję Wam pokazać, żebyście widzieli. Tu macie właśnie ten żarnik. Trzeba albo z kablem, jak jest stare, spalona, przekręcamy w lewą stronę i w tym przypadku z tej strony, z lewej, no to w lewą stronę i taki 1/4 ruchu i wyskoczy Wam za zacisków, kabel odpinacie i wyciągacie i cała sprawa. No i w odwrotnej kolejności składacie i to powiem szczerze, że bardzo ułatwia nam życie. Nie trzeba ściągać całej tutaj tapicerki, bo to na tych angielskojęzycznych wersjach na YouTubie to widziałem, że kolesie ściągali tu całe te plastiki i wyciągali całe <laughs> lampy, żeby wymienić akurat żarnik. Żarniki są D1S. Takie tutaj do tych lamp akurat pasują. D1S to jest akurat stara, oryginalna. Tak wygląda żarnik. I cała filozofia. Nic trudnego. Zajęło mi to może z 2-3 minuty. Wiadomo, tu jest trochę mało miejsca, ale jak ktoś ma zgrabną rękę, to dostanie i umiejętnie sobie to zrobi w dosłownie 5 minut, a nie odkręcając tutaj pół plastików i tak dalej. Ja sobie z drugiej strony już sam zrobię, nie będę Wam pokazywał, tylko pokazuję Wam metodę, jak można zrobić. Z drugiej strony zrobię tak samo, też lewarkiem sobie podniosę auto i akurat żeby mieć dojście do klapki i sobie wymienię z drugiej strony. No także myślę, mam nadzieję, że komuś pomogłem. Jak komuś pomogłem, dajcie znać w komentarzach, dajcie subskrypcję, lajka. No i jak coś tam będę sobie coś robił przy aucie samemu kiedyś jeszcze, to na pewno będę starał się Wam pokazać i oczywiście pomóc. Potrzeba sobie pomagać. Trzymajcie się, cześć. Witajcie, a jeszcze słuchajcie, ważna rzecz, jak będziecie wymieniać te ksenony, to tutaj w starej była taka osłonka. Tu tej nowej nie ma. Tą osłonkę chyba, czy tą osłonkę akurat. Tutaj jest akurat cypelek i się zwalnia. I to jest taki półokrąg. O, udało mi się jedną ręką. Takie coś. To jest taki półokrąg. Wyciągamy i zakładamy do nowej, nie? Tylko właśnie tu macie na takie te właśnie rowiki. Tu palcem wam pokazuję akurat. Nie mam nic takiego cienkiego, żeby wam pokazać. Tutaj są takie rowiki, to trzeba w to wcelować i z powrotem właśnie przymknąć i gotowe. Trzeba o tym pamiętać, tak to wygląda. Trzeba o tym pamiętać. Dobra, trzymajcie się. Pa, pa.